Dzień dobry moje drogie ryby, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, zapraszam bardzo gorąco do czytania na marzec. Słuchajcie, mam informację dla osób, które zazwyczaj pobierały wersję dodatkową na Vimeo. Czytania marcowe będą ostatnimi, w których filmy dodatkowe znajdą się na Vimeo. Linki znajdziecie w opisie filmu. Od następnych czytań e, będę po prostu wszystkie filmy dodatkowe um, umieszczać na stronie mojej szósty zmysł kropka com kropka p l. Dlaczego? Dlatego, że po prostu chciałam mieć wszystko w jednym miejscu, wiecie? I dlatego ograniczyłam e, po prostu liczbę tych platform. E, I też będę zostawiać Wam link do, do wersji tak zwanej Vimeo, czyli do tego filmu dodatkowego. Um, tutaj też oczywiście w tym filmie marcowym linki znajdziecie w opisie. Zajmujemy się na Vimeo miłością, a teraz już przechodzimy do czytania dla ryb na marzec. Informacja główna, temat taki przewodni miesiąca, co może być dla Was szczególnie ważne, co może być warte Waszego szczególnego skupienia, Waszej uwagi. Postępowanie zgodnie z jakimiś zasadami, to jest taka e, karta, która mówi o tym, że właśnie, że postępowanie zgodnie z zasadami przyniesie Ci coś dobrego, bo to może nie być dla Ciebie dobry czas, żeby być buntownikiem, bo ważne będzie przestrzeganie, branie pod uwagę praw ogólnie funkcjonujących, praw wszechświata. W relacjach ważne jest, żeby uszanować środowisko, o doświadczenie, odmienność drugiej strony, e, spróbować e, uszanować indywidualność innych e, i wtedy relacja ma szansę się pogłębić, słuchajcie, i macie tu kartę sądu ostatecznego, tak, tutaj ewidentnie. Trzeba ocenić jeszcze raz sytuację, może przyznać się przed sobą, że wcześniej zabrakło tej precyzji, zabrakło jakiegoś rodzaju takiego um, postępowania zgodnie z, jak, z jakimś regulaminem, zgodnie z jakąś zasadą. Um, jeśli chodzi, tylko dokończę, jeśli chodzi o kwestię dobrobytu, tak to nazwijmy, to tutaj te karty sugerują, że oceniając ponownie sytuację, wracając do jakiejś rozmowy, można by było się spodziewać zwrotu z inwestycji, jeśli postępowałeś zgodnie ze sztuką, tak? Zgodnie z, zasad- z zasadami i czujesz, że coś, e, no, ktoś coś przeoczył, potraktował e, twój udział w tej sytuacji niezgodnie z zasadami, to trzeba by było wrócić do rozmowy. Tutaj jest możliwość uzyskania czegoś więcej.
No, autentyczność ma znaczenie, moje drogie ryby. Bo pamiętajmy, co jest w karcie sądu. W karcie sądu mamy szczerość ogromną w stosunku do oceny siebie, swojej własnej podstawy, drugiej strony sytuacji, oceny sytuacji w ogóle, tak? Bo chcemy zrzucić z siebie jakiegoś rodzaju trudność, ciężar, kłopot, cokolwiek. Wrócić do rozmów, spróbować się dogadać. Okay? To się dla Was tutaj pokazało. Jako element, na który warto zwrócić szczególną uwagę, gdy on się pokaże nam, Wam w marcu. A tak w ogóle to wszystkiego dobrego z okazji urodzin, bo to Wasz sezon pomalutku już. Dobra, zaczynamy, idziemy dalej. E, co zostawiacie za sobą, co Was opuszcza? Rycerz mieczy taki kłótliwy jest tutaj. To może też to mogły być jakieś pomysły Wasze, ale ogólnie ten rycerz mieczy lubi się pokłócić. Przy rycerzu, przy królu buław, uch, kochani, no to jakaś silna osobowość. Jeśli to wy i wasz pomysł i wasza wizja spraw, no to, to chyba was nikt nie zatrzymał, myślę. <laughs> Natomiast e, to mogła być też osoba w waszym otoczeniu, bardzo silna osobowość. Miała wpływ na waszą sytuację. Ba- ktoś dominujący dosyć, taki pewny siebie, ale też zarażający energię, energią. E, Jeśli tu chcecie wrócić do rozmów na temat jakiegoś rodzaju, moim zdaniem, rozliczeń albo ponownej jakby zejścia się z kimś, to będzie ważna wasza pewność siebie i bądź pewny tego, że masz rację, a może miałeś, byłeś pewny, że masz rację i nie byłeś małostkowy i teraz to powoduje, że możesz jakby jeszcze raz coś z kimś omówić, zmienić coś, zmienić zasady na swoją korzyść. Co będzie nadal trwać? As buław, uch. I as kielichów. No, myślę sobie, że to może być relacja, drogie ryby, to może być sytuacja kreatywna, no dwa asy, co będzie nadal szansa, cały czas jest szansa. Szansa na miłość, szansa na zadowolenie, e, szansa na to, żeby ruszyć do przodu z jakąś sytuacją natury romantycznej być może. E, tu macie moment przełomowy i tu jest duże tak. I to jest jeszcze, to się pokazuje w waszym sezonie rybim, więc tym bardziej cokolwiek chcesz zrobić, droga rybo, będziesz posiadała energię do tego, żeby po prostu to osiągnąć. I to może być odpowiedni moment na podjęcie realnych działań, które przyniosą ci mnóstwo zadowolenia, w asie kielichów, tak? Eee, jakieś satysfakcjonujące takie niespodzianki też troszkę. Zobaczmy, ee, to trwa. Te dwie szanse tu trwają. Szansa na romans, szansa na miłość. Szansa na działanie, szansa na miłość do siebie, działanie z zadowoleniem do siebie, szansa na, pełnię, na życie pełną piersią, e, które ma na celu po prostu zwiększenie miłości do siebie. Na to wszystko jest tutaj nadal szansa. Dla części z Was zakochiwanie się, początek uczucia, start czegoś niezwykle, kurczę, przyjemnego, tak? Właśnie buław. A ile, zobaczmy dalej, e, co wchodzi?
Cztery monety. Hmm. Potrzeba e, praktyczności, dwu, dwie monety, tak, tak, tak. E, no, potrzeba bycia praktycznym, uwaga na wydatki, e, to chciałam powiedzieć jeszcze dla osób, dla których ma to sens, w sensie wiecie, że z jakiegoś powodu zmienia się coś, tak? Następuje jakiś powrót do rozmów, ponowne omawianie jakiejś kwestii w pracy na przykład i dla Was może mieć to przełożenie takie, że trzeba zwrócić uwagę na wydatki. Na pewno trzeba zadbać o bezpieczeństwo materialne swoje, kochane moje ryby. Tutaj jakby to bardzo wprost mówi. Być dobrze poinformowanym, co się dzieje, co się dzieje w waszym otoczeniu, najprawdopodobniej zawodowym. Pamiętajmy, że w dwójce monet tu tego akurat nie widać, ale dwójka monet bardzo często przedstawia tak dosyć dobitnie wprost mężczyznę, który stoi na jednej nodze, próbuje utrzymać balans, równowagę w zaistniałej sytuacji. A czym jest zaistniała sytuacja? Wokół niego na morzu sztorm. Więc dla was tutaj jest właśnie dla mnie taka trochę prośba. Bądź skoncentrowany. Zadbaj o informacje, bądź dobrze poinformowany, zabezpieczaj sobie sytuację swoją, zadbaj o własne bezpieczeństwo materialne, o stabilność sytuacji, w której się jakby znajdujesz. To nie jest wasza energia, bo tu mamy dużo praktyczności, produktywności, takiej wiecie, planowania, materialne sprawy są ważne, ale to się nam pokazało jako istotne. Po prostu. To się nam pokazało jako istotne, jako coś, co przychodzi z zewnątrz. Zobaczmy w takim bądź razie, co w sprawach zawodowo-finansowych. Królowa monet. Dlaczego warto to wykorzystać? Ona przyniesie Ci nowe pomysły zawodowe, ta osoba moim zdaniem. Może Cię wspierać. To jest jakaś nowa faza związana z tą osobą w pracy dla Was, drogie, drogie, drogie ryby. Może tak być. Mm. A na co uważać? Obserwuj, zanim się na to zdecydujesz. To jest wasza energia, ten wisielec dla mnie. To jest ta umiejętność um, intuicyjnego wyczucia i obserwowania, w co się zaangażować, a co ominąć. Tak bym powiedziała. Tak? To ma, macie w sobie taką, taką, taki dar, taką, taką cechę bardzo cenną. I wydaje mi się, że tutaj ta osoba ma dla Was jakąś możliwość, trzyma coś, czym może chciałaby się z Wami podzielić i dla Was może to być jakieś nowe wydarzenie, nowa okazja i trzeba zostać pozytywnym co do tego, co się tutaj będzie działo, ale obserwować, zanim się zdecydujecie. Albo jeśli to jest oferta, która nie do końca trafi w Wasze gusta, to tutaj ten wisielec pozwoli Wam zmienić perspektywę tej sytuacji, spojrzeć na to po prostu inaczej, co możecie z tego czerpać, zaczerpnąć więcej albo inaczej.
Dobrze, zobaczmy dalej. Co w miłości? No, rycerz buław. Eee, działaj. Dlaczego? No bo jest miłość tutaj. Między tobą a twoją osobą, kimkolwiek twoja osoba jest. Dla części z was jest to stała relacja, dla części z was jest to nowe. Tutaj historie się dzieją, słuchajcie. Eee, I po prostu uważaj tylko, żeby sprawy nie wyszły na światło dzienne, bo na co uważać, mamy słońce. O Jezu. No bo tak, nie wiem dlaczego, ale słońce oświetla sprawy. Tak? Znaczy, no wiem dlaczego. Więc u was tutaj jakby pokazuje się ta miłość jako coś, co warto, ym, no, nazywając tego języka takiego mało romantycznego, procedować, ale e, słuchajcie, ale coś zostawić dla siebie. Coś zostawić dla siebie, tak? Uważajcie, bo słońce powoduje, że wszyscy wszystko widzą, a tutaj karta mówią, zostaw coś dla siebie. Tak? Więc, ale działaj, no. Rycerz buław, szczerze wam powiem, to jest, to jest też może być ta osoba, z którą macie do czynienia i ona będzie was tak pobudzać do działania, bo on działa bardzo impulsywnie. On imponuje, tak? To jest osoba, która jest bardzo entuzjastyczna i taka intensywna w kontakcie. No, słuchajcie, dla was powiedziałabym, podejmuj skalkulowane ryzyko. Tutaj w tej karcie słońce, która nam się pokazała. No dobrze, ważne dla ciebie, ważni dla ciebie, ważne dla ciebie, moja droga rybo mężczyzna, moja droga rybo kobieto, będą w ogóle przyjaźnie, tak? Bycie wdzięcznym e, za dar przyjaźni, za, za przyjaźnie w naszym otoczeniu, za przyjaciółkę, za przyjaciela, e, docenienie chwil z przyjaciółmi, z przyjaciółkami. To się tutaj pokazało, tak? Taka, taki, taki trochę... Um, Taki, takie babskie towarzycho, e, gdzie w takich chwilach, no mówię teraz do kobiet oczywiście, e, bardziej chyba, w takich chwilach trudniejszych, zwątpienia, gdzieś tam e, no, jakiegoś takiego zawahania, e, wiem, że mam przy sobie koby, ko, kogoś, może kilka osób, e, które po prostu i ta znajomość jest bezcenna dla mnie, tak? Jest ważna. Ważne, żeby docenić też być może jakąś osobę, mm, docenić, spotkać się, pogadać, otoczyć, e, otoczyć uściskiem osobę, e, która jest twoim przyjacielem, twoją przyjaciółką, a nie było czasu na to na przykład wcześniej albo możliwości. E, no dobrze, słuchajcie, czas dalej, ostrzeż, ale to ma rozwój własny, więc te przyjaźnie moim zdaniem pomagają, pomogą się wam też rozwinąć w tym znaczeniu, że mogą Was stymulować trochę e, w nowym jakimś kierunku.
E, jakie są ostrzeżenia dla Was? Trzy kielichy. Ciekawe. Imprezy. dziesięć monet. No, słuchajcie. Ostrzeżenie trzy kielichy przy dziesiątce monet, to bym powiedziała, uważaj droga rybo, która jesteś w stałych związkach, na sytuację z gatunku dwa plus jeden. A jeśli takie będą miejsce miały, bo one się pokazały to jako ostrzeżenie. Um, dla części z Was, no trzy kielichy to jest kurczę impreza, zabawa, tak? To jest jakby no, dobry czas taki, gdzie trzeba zwracać uwagę na jakość spożywanych pokarmów i napoi. Powiem w ten sposób. Więc uwaga na to, na imprezy jakieś domowe, no wiecie, będziecie na pewno wyprawiać sobie urodziny czy coś takiego, więc z jakiegoś powodu tutaj trzeba moim zdaniem włączyć racjonalizm. Takie racjonalne myślenie odnośnie tej mojej chęci do zabawy, a obecna sytuacja, obecna sytuacja, coś tutaj jakby w ten sposób, żeby się ochronić, żeby jakby było bezpiecznie, tak? No po prostu. Ciekawe. Dobra, słuchajcie, e, zobaczmy, ostatnia karta wskazówka dla Was. As kielichów. I pięć buław. Nie walcz z miłością. No przed miłością, znaczy możesz uciekać, możesz się oszukiwać, że kogoś nie kochasz, możesz oszukiwać e, siebie i drugą osobę, ale tutaj chodzi o to, żeby e, iść w stronę asa kielichów, czyli odejść od konfliktu i pójść tu, co powoduje, że czujesz się emocjonalnie zadowolona, droga rybo. Mm. E, no po prostu, żeby to, to coś nieprzyjemnego, niezwykle ra- radosnego, co będzie cię napawać humorem i fajnym nastrojem i poczuciem szczęścia, żeby to w marcu zagościło w twoim życiu. E, bo jest tu konflikt wewnętrzny odnośnie tej całej sytuacji, albo jeszcze, jakiś cha- jeszcze jakiś chaos z zewnątrz, który ci to uniemożliwia. Natomiast As kielichów pojawił się po raz drugi, więc myślę sobie, że już no nie ma przypadków. E, I wydaje mi się, że to jest ten, ten czas, kiedy możecie sobie pozwolić na to, żeby czuć szczęście i radość i, i masz szansę to poczuć, droga rybo, do siebie, do kogoś, w swoim życiu, w, swoim, w swojej relacji. Piękne czytanie na urodziny dla Was, zupełnie niechcący, ponieważ to pokazały karty, nie zaplanowałam tego. Trzymam kciuki za Was, uważajcie na siebie, zapraszam do wersji dodatkowej, link w opisie, ściskam i do usłyszenia.